Cześć baranki, witam Was w ostrzeżeniach od kart tarota na tydzień od dwudziestego pierwszego do dwudziestego siódmego października. Zobaczmy, przed czym Was karty ostrzegają. Pustelnik oraz koło fortuny. A, czyli karty Was ostrzegają, powiedziałabym, przed nieprzemyślanymi zmianami. Tutaj trzeba coś sobie przemyśleć, zaplanować, a nie zmieniać tak po prostu. E, więc coś nieprzemyślanie, żebyście e, właśnie nie dokonywali jakichś takich też gruntownych zmian, bo to nie chodzi o jakieś małe zmiany, tylko o takie duże zmiany. E, więc no, tutaj może chodzić o kwestię tego, żebyście właśnie nie dokonywali zmian bez zastanowiania się. Um, czyli tak nagle, spontanicznie, pod wpływem kogoś lub czegoś. Więc tutaj chodzi o to, żebyście byli ostrożni, jeśli będą jakieś sytuacje, którym trzeba będzie stawić czoła, żeby nie podchodzić do nich um, w sposób właśnie taki, um, no, bez zastanowienia się, tak? Raczej trzeba pomyśleć, zastanowić się, niż po prostu tak y, rzucić się na głęboką wodę, tak bym powiedziała. Może chodzić o kwestie finansowe, więc tutaj też zwróćcie uwagę na to, żeby też za dużo nie wydawać. Być może no, będziecie mieli tendencję do wydawania pieniędzy, więc tutaj też uwaga na rozrzutność, bym powiedziała. Pozdrawiam, cześć! Cześć byczki, witam Was w ostrzeżeniach od kart tarota na ten tydzień, czyli od dwudziestego pierwszego do dwudziestego siódmego października. Przed czym Was karty ostrzegają? Dziewiątka monet i pazik buław. No, mogą Was karty ostrzegać przed jakimiś albo decyzjami finansowymi, albo może chodzić o jakieś informacje, które do Was dojdą, żeby one, no, żeby je tak potraktować w sposób, zastanowić się nad nimi po prostu, a nie poddać się im. One mogą być różne tak naprawdę, natomiast może być tak, że te informacje mogą wpływać na właśnie, na właśnie Waszą sytuację finansową, bądź może na jakieś plany związane ze sprzedażą, kupnem, może chodzić o jakieś lokaty, nieruchomości. W każdym bądź razie, no to na to uważajcie, zwracajcie uwagę. Może chodzić też o kogoś, o kogoś z żywiołu ognia, baran, lew, strzelec. No więc tutaj może chodzić o to, że no, żeby na przykład tej osobie nie pożyczać jakichś pieniędzy, bo to może być osoba, która tak będzie ładnie mówiła do Was, tak spontanicznie może Was zakręcić i gdzieś tutaj może też chodzić o, o jakieś tutaj um, pieniądze, więc na to zwróćcie uwagę. Może w tym tygodniu nie warto pożyczać pieniędzy komuś, um, Może być tak, że będą jakieś rozmowy na temat pieniędzy, ale lub jakieś nieruchomości, sprzedaży, kupna, jakichś transakcji. No więc tutaj też na to bym zwróciła uwagę, bo karty przed tym ostrzegają. Te rozmowy mogą się mm, albo nie dokończyć, albo one będą jakieś niepełne, czy będzie brakowało informacji, albo to dopiero będzie zaczątek jakichś rozmów, więc tutaj jeszcze nic by się mogło nie wydarzyć na tej zasadzie. Ktoś tylko coś tutaj planuje, myśli, może jakieś um, informacje też daje, natomiast um, ja bym powiedziała, że jeszcze tutaj z tych transakcji, żebyście nie zawierali. Pozdrawiam, cześć! Cześć bliźnięta, witam Was w ostrzeżeniach od kart tarota. Zobaczmy, przed czym Was karty ostrzegają w tym tygodniu dwudziestego pierwszego do dwudziestego siódmego października. Osiem kielichów oraz czwórka mieczy. No, tu bym powiedziała, że karty Was ostrzegają przed um, jakimś odejściem od czegoś, izolowaniem się od kogoś, od czegoś. A powiedziałabym, że możecie chcieć odejść gdzieś tutaj na przykład od kogoś, nie mieć jakiegoś jeszcze planu na siebie, może jakiś mm, wyjazd się szykuje, może do sanatorium się wybieracie, albo gdzieś jakieś miejsce w tym tygodniu, gdzie na urlop na przykład. Więc karty Was w jakiś sposób ostrzegają właśnie przed tym, e, przed takim podejmowaniem decyzji, ale właśnie dotyczących bardziej takiego izolowania się, albo gdzieś jakiegoś pobytu w samotności być może, planów, na które dopiero chcecie przemyśleć. Ktoś tu chce dokonać jakichś zmian, a jeszcze na przykład nie jest pewny, czego by chciał, bo ta czwórka mieczy, ona jest taką kartą zastanawiającą, kartą ciszy, spokoju, dystansu również, więc gdzieś tutaj, no, przy tej ósemce kielichów, jakieś, przed jakimś odejściem, powiedziałabym, no, izolacją bardziej, izolowaniem się od ludzi, izolowaniem się od pewnych rzeczy, od pewnych osób, pewnych sytuacji. No więc gdzieś tutaj jakimś, tak jak powiedziałam, wyjazdem, być może jeszcze nieprzemyślanymi do końca decyzjami. Pozdrawiam, cześć. Cześć Raki, witam Was w ostrzeżeniach od kart tarota na ten tydzień, czyli od dwudziestego pierwszego do dwudziestego siódmego października. Przed czym Was karty ostrzegają? Dziewiątka mieczy oraz dziewiątka kielichów. Przed zamartwianiem się. I tu może chodzić zamartwianiem się o jakieś takie dobre rzeczy, bo jest dziewiątka kielichów, czyli spełnienie marzeń, więc może chodzić też o to, że martwicie się o to, że jakieś marzenie się nie zrealizuje, albo martwicie się o to, że Na przykład coś jest w porządku, to znowuż martwicie się lub snujecie jakieś plany w głowie, tak? Dotyczące jakichś tutaj e, na przykład kolejnych przedsięwzięć, bo skoro coś się udaje, no to może chodzić e, też o to, że po prostu zastanawiacie się, czy zamartwiacie się tym wszystkim, całą sytuacją. Ona może być pozytywna, ona może być nie do końca pozytywna, ale w każdym bądź razie tu jest pokazane zamartwianie się, więc chodzi o to, by się nie zamartwiać czymś, nie zastanawiać, nie myśleć tyle nad jakąś sytuacją. No, tu może chodzić o bardzo różne mm, kwestie i rzeczy, ale dziewiątka kielichów mówi o spełnieniu marzeń, więc tak naprawdę możecie się martwić o um, różne, różne różności, o kwestie zawodowe, o kwestie e, materialne, o kwestie relacji, no i tutaj różne rzeczy, więc ogólnie powiedziałabym, że chodzi o to, żeby się nie zamartwiać, żeby sobie też nie dobierać za dużo do głowy, żeby czymś się nie przejmować aż nadto. Pozdrawiam, cześć! Cześć lwy, witam Was w ostrzeżeniach od kart tarota na ten tydzień, czyli od dwudziestego pierwszego do dwudziestego siódmego października. Przed czym karty Was ostrzegają lub przed kim? No tutaj chodzić może o jakieś takie e, szanse, okazje, które się nadarzają i przed tym karty Was ostrzegają, ale może chodzić o to, że um, o jakiegoś mężczyznę, który może być z żywiołu wody, czyli rak, ryby, skorpion, ewentualnie kobieta z żywiołu ziemi, byk, bliźnięta, byk, koziorożec, panna. I tutaj przed tymi osobami mogą Was karty ostrzegać, ale może chodzić o jakieś sytuacje, szanse, okazje, które mogą się wiązać z jakąś, jakimiś większymi transakcjami, pieniędzmi, być może wydatkiem pieniędzy. Może trzeba będzie w coś zainwestować, więc tutaj karty Was ostrzegają przed jakąś okazją, szansą mm, dotyczącą właśnie kwestii zawodowych, dotyczącą pieniędzy, dotyczącą jakiejś nieruchomości, e, więc no, na to zwracajcie uwagę. Więc pieniądze istotne w tym tygodniu i zwracajcie uwagę na to, czy ktoś Wam coś nie proponuje. Może jakaś oferta kupna, sprzedaży, może oferta pracy. No coś tutaj będzie takiego, żeby na to zwrócić większą uwagę, bo może być nie do końca dla Was satysfakcjonujące. Pozdrawiam, cześć! Cześć panny, witam Was w ostrzeżeniach od kart tarota na tydzień od dwudziestego pierwszego do dwudziestego siódmego października. Zobaczmy, przed czym karty Was ostrzegają. Panny, dziewiątka monet oraz karta siły. Może być tak, że karty Was ostrzegają przed jakimś zamartwianiem się i może chodzić o jakieś nieruchomości, może chodzić o kwestię pieniędzy, a może chodzić o kwestię relacji, tego, że ktoś na przykład też jest samotny i tutaj no, mogą się pojawić takie Lęki u Was, stres z tym związany. Więc no, na to zwróćcie uwagę w tym tygodniu i starajcie się po prostu um, nie stresować, nie denerwować jakimiś właśnie sytuacjami tym, z tym związanymi, bo tu się pokazuje, że możecie już nie mieć na to siły też, że możecie po prostu mocniej na przykład przeżywać pewne rzeczy, możecie, może Was coś stresować, denerwować. Więc no, tutaj może chodzić o kwestie właśnie związane z nieruchomościami, finansami, może chodzić o właśnie brak partnera, może chodzić o samotność, więc coś tutaj może Was po prostu dołować, bym powiedziała, więc karty Was przed tym ostrzegają, przed takim stanem. Pozdrawiam, cześć. Cześć Wagi, witam Was w ostrzeżeniach od kart tarota na ten tydzień, czyli od dwudziestego pierwszego do dwudziestego siódmego października. Piątka kielichów oraz piątka mieczy. No, to karty Was tutaj ostrzegają zdecydowanie przed takim, powiedziałabym, upadkiem dotyczącym um, jakiegoś nałogu i może chodzić o alkohol. Więc jeżeli ktoś z tym ma problem, no to ten tydzień może być taki troszeczkę problematyczny. Może się dużo dziać, może będą jakieś takie mm, kwestie, sytuacje, osoby, które Was denerwują, może będą sytuacje, które będą stresujące, które będą dołujące i po prostu no, możecie mieć łatwiej, łatwiej, czy też możecie czuć potrzebę sięgnięcia po alkohol na przykład. Więc tutaj karty Was ostrzegają przed depresją, ostrzegają Was przed właśnie takimi sytuacjami, żeby się nie poddawać, żeby starać się walczyć z tym nałogiem. Bo tutaj możecie być bardziej w tym tygodniu właśnie podatni na takie dołujące, stresujące, takie pesymistyczne kwestie, rzeczy. I możecie po prostu się denerwować, stresować, popaść w depresję, możecie, no, może się to odbić na waszym też zdrowiu, samopoczuciu. No, może chodzić oczywiście o te nałogi, o których wspomniałam. No i może chodzić też o to, że karty Was ostrzegają przed takim staniem w miejscu, tylko dlatego, że coś się na przykład nie udało. Chodzi o to, żebyście zobaczyli ten optymizm, to słońce, że po każdych, po każdej porażce przychodzi jednak nadzieja na coś lepszego, innego i żeby iść dalej do przodu. Nie tkwić w czymś, co jest takie dołujące, pesymistyczne, e, e, tylko starać się z tego podnieść, starać się z tego uciec. Pozdrawiam, cześć. Cześć Skorpiony, witam Was w ostrzeżeniach od kart tarota na tydzień od dwudziestego pierwszego do dwudziestego siódmego października. Królowa Buław oraz czwórka mieczy. Karty mogą Was ostrzegać przed kobietą z żywiołu ognia, baran, lew, strzelec. I tutaj może chodzić też o to, że ktoś nie podejmuje decyzji. A raz to przed tą kobietą z jakichś powodów, może ona po prostu chce Was w jakiś sposób od czegoś odciągnąć, od jakichś planów, no gdzieś tutaj mogą być jakieś takie kwestie, ale to oczywiście różne sytuacje inne mogą być. Natomiast może chodzić o to, że ktoś nie podejmuje decyzji, ktoś tutaj mm, czegoś nie robi, nie działa aktywnie w jakiejś kwestii, w jakiejś sprawie, w jakiejś sytuacji. Może chodzić o zawodowe rzeczy. Być może chcieliście otworzyć własną firmę, a stajecie w miejscu. Może myśleliście o jakiś, jakimś kierunku działania, a stoicie w miejscu, więc gdzieś tutaj no, karty mogą Was ostrzegać właśnie przed takim zbyt długim staniem w miejscu, bo też czasem dobrze jest na chwileczkę się zatrzymać, przemyśleć, zastanowić się i iść dalej. Tutaj ta królowa buław, ona mówi o tym, że ktoś chce, ale czwórka mieczy coś na to nie pozwala. Jeszcze jakieś przemyślenia, zastanawianie się, może czasu mało. W każdym bądź razie karty Was ostrzegają właśnie przed tym, że możecie przegapić jakąś okazję, szansę. Może właśnie ta kobieta chce Wam coś tutaj podpowiedzieć, doradzić. No nie wiem, w każdym bądź razie może też tak być w niektórych sytuacjach. Natomiast no, ostrzegają Was karty przed taką biernością, przed takim staniem w miejscu, ewentualnie robieniem, ewentualnie robieniem czegoś, ale na pokaz, na zasadzie, że niby robię, ale nie robię tak naprawdę. Pozdrawiam, cześć! Cześć Strzelce, witam Was w ostrzeżeniach od kart Tarota na ten tydzień, czyli od dwudziestego pierwszego do dwudziestego siódmego października. Zobaczmy, przed czym karty Was ostrzegają. Dwójka monet oraz królowa buław. No, powiedziałam, że przed nadmiernym decydowaniem o czymś. Tutaj może się bardzo dużo dziać, więc możecie nie mieć czasu na, dla siebie, dla swojej rodziny, dla dzieci. No, ktoś może nie mieć czasu na pracę. W każdym bądź razie tu może się bardzo dużo dziać. Mogą Was karty ostrzegać też przed jakąś propozycją od kobiety, która może być z żywiołu ognia, baran, lew, strzelec. To możecie być Wy, więc w sumie może być tak, że po prostu Wasze decyzje. Przed tym Was karty ostrzegają, że tutaj możecie chcieć wszystko realizować. Tutaj możecie się rzucić na głęboką wodę, chcieć no, łapać kilka srok za ogon, tak bym powiedziała. Natomiast przed tym Was karty ostrzegają, przed tym takim brakiem organizacji, przed tym, że właśnie łapie się tutaj dużo rzeczy naraz, chce się wykonać. No tutaj może chodzić również o tą kobietę, coś z nią związane, może chodzić o pracę, może chodzić o jej decyzję, że ktoś tutaj wydaje zbyt dużo decyzji, może ktoś tutaj jest zbyt ambitny i zadaje na przykład, nie wiem, partnerowi, dzieciom tak dużo różnych do zrobienia rzeczy, że to ktoś tam może nie nadążać za tym wszystkim, więc może ten pośpiech trochę też, um, taka zbytnia ambicja, zadawanie zadań zbyt wielu, więc gdzieś tutaj właśnie brak czasu dla siebie. To przed tym wszystkim Was karty ostrzegają w tym tygodniu. Pozdrawiam, cześć!
Cześć Koziorożce, witam Was w ostrzeżeniach od kart Tarota na ten tydzień od dwudziestego pierwszego do dwudziestego siódmego października. Piątka monet oraz dziesiątka mieczy. No, karty Was ostrzegają, no przed tutaj przed być może takim stawianiem kogoś czegoś pod ścianą też, powiedziałabym. Natomiast mogą Was również karty ostrzegać przed na przykład złymi decyzjami, złymi decyzjami finansowymi mam na myśli, rozrzutnością, przed tym, że tutaj się no, wrzuca pieniądze. Może być też takie coś, kwestie na przykład chłodnego traktowania kogoś, więc tutaj może być też ostrzeżenie przed właśnie niewłaściwym traktowaniem ludzi, partnera, dzieci, rodziny, przed tym, że ktoś się czymś nie interesuje, nie zajmuje. No, tutaj może chodzić również o to, że mm, ktoś odsuwa na przykład zakończenie jakiejś sprawy od siebie, no z różnych powodów. Sprawy, która jest problematyczna, sprawia Wam przykrość, ale na przykład nie chcecie jej zakończyć z jakichś tam powodów jeszcze, więc gdzieś tam odsuwacie ją od siebie, więc też tu może być tak. Mogą Was karty ostrzegać przed jakimiś właśnie takimi decyzjami, które nie do końca mogą być dla Was dobre. Więc tutaj wypadałoby też się zastanowić nad tym, jakie decyzje podejmujecie, czego one dotyczą w tym tygodniu. No bo tutaj mm, może być, mogą być złe zakończenia, tak, jakiejś decyzji. Może też być tak, że wydaje się Wam pewne, pewne kwestie, które mm, na przykład są dla Was przykre, raniące, e, ale mm, być może jeszcze em, na przykład nie widzicie pewnych rzeczy. To znaczy mm, widzicie tylko jedną stronę medalu, o tak bym powiedziała, natomiast nie widzicie całości. I gdzieś tutaj no, ta piątka monet może takie dawać przygnębienie, może dawać taką depresję, przez co można nie widzieć pewnych rzeczy, nie dostrzegać czegoś, można być bardziej przygnębiony, więc karty Was ostrzegają przed takim e, zakończaniem być może czegoś zbyt pochopnie też, nie znając, nie wiedząc wszystkiego, albo pod wpływem właśnie kogoś, albo pod wpływem jakichś tutaj depresji, stresu, przygnębienia też, więc gdzieś tutaj bym się nad tym zastanowiła. No, wygląda na to, że jakaś taka sytuacja może być e, przykra w tym tygodniu dla kogoś z Was e, i no i karty ostrzegają właśnie, żeby tutaj nie popełnić jakiegoś błędu. E, w tej sytuacji właśnie, w tej takiej dosyć niejasnej sytuacji kryzysowej bym powiedziała, żeby nie zachować się zbyt pochopnie i tak jak mówię, nie słuchać kogoś albo nie działać pod wpływem, bo mi się wydaje. Pozdrawiam, cześć.
Cześć wodniki, witam Was w ostrzeżeniach od kart tarota na tydzień od dwudziestego pierwszego do dwudziestego siódmego. Zobaczmy, co nam się tutaj pokazuje. Czwórka mieczy i piątka monet. Karty Was ostrzegają przed, powiedziałabym, brakiem działania, jeśli chodzi na przykład o jakieś braki finansowe albo o jakąś tutaj, no w tej piątce monet może chodzi o jakiś brak, poczucie chłodu, poczucie, że na przykład partner się nie interesuje, poczucie, że się Wam nic nie chce, że coś jest niekorzystne, niesprzyjające i tu nic się nie robi w tej kwestii. Czwórka mieczy mówi o tym, że zastanawiam się, myślę, izoluję się, dystansuję się, a może trzeba podjąć jakieś działanie. Więc karty Was ostrzegają przed brakiem działania właśnie w jakichś tutaj kwestiach, które są dla Was problematyczne, przykre, które w jakiś sposób Was dotykają mocno. Może chodzić o brak finansowy, więc tutaj na przykład ktoś nie ma pracy, nie ma pieniędzy i nic nie robi w tej kwestii w tym tygodniu. Trzeba działać, bo nic się nie zmieni. Więc gdzieś tutaj na przykład przed jakimś, na przykład ktoś Was zwalnia, być może nawet nie do końca jest to uczciwe i Wy nic z tym nie robicie, po prostu się temu poddajecie. Więc tutaj chodzi o to, żeby jednak bardziej aktywnie mm, działać, żeby po prostu no, próbować się obronić przed tą sytuacją, bo tutaj pokazuje się, że będziecie stać w miejscu, że może ktoś nie mieć siły na taką walkę na przykład o coś, że tu się pokazuje, że no, ktoś może mieć dość pewnych sytuacji i nic nie robi. Więc przed tym karty Was ostrzegają. Pozdrawiam, cześć! Cześć rybki, witam Was. Zobaczmy, przed czym Was karty ostrzegają w tym tygodniu od dwudziestego pierwszego do dwudziestego siódmego października. Król mieczy i czwórka kielichów, brak albo nieprzyjęcie szansy od jakiegoś mężczyzny. Karty Was w ogóle ostrzegają przed mężczyzną, który może coś proponować tak naprawdę. No, Wy tak jakbyście nie byli zainteresowani tą ofertą, mi się pokazuje, więc tutaj może warto by pomyśleć nad tym. No, bo może ten król mieczy, on tylko wydaje się pozornie, to może być szef, to może być jakiś urzędnik, to może chodzić o jakieś takie sprawy oficjalne i ktoś tutaj może dostać jakąś szansę na coś i możecie z niej nie skorzystać. Więc tutaj może być tak, że mm, po prostu no, ten król mieczy Wam coś proponuje. To może być, tak jak mówię, prawnik, który daje Wam jakąś radę, to może być notariusz, to może być policjant. Ale tu się mi pokazuje, że nie wykorzystujecie jakiejś szansy, więc no, na to bym zwróciła uwagę. O czym rozmawiacie, z kim rozmawiacie, z jakimiś urzędami, urzędnikami, może chodzi o jakieś pismo, może nie wykorzystujecie czegoś, jakiejś okazji, szansy, jakiegoś kluczka prawnego na przykład. No więc tutaj może warto by było. Pozdrawiam, cześć!